Cześć, witajcie z tej strony Papaj i na wstępie chciałbym was przeprosić za to, że w środę nie pojawił się odcinek, troszeczkę mnie wywaliło z papci, no i nie do końca dałem radę po prostu temat ogarnąć. Niemniej jednak dzisiaj, tak jak to oglądacie, jest czwartek, w piątek postaram się też coś wrzucić, a dzisiaj chciałbym wrzucić taki troszeczkę odcinek bardziej złożony, ponieważ ogarniamy sobie dwie rzeczy. Ogarniamy sobie w sensie tak, pierwszą rzeczą to będzie to, że po prostu ogram oba konta, czyli ogram druida i berserkera, a druga sprawa to, że omówimy sobie właśnie eventy, no bo jak sami pewnie wiecie, wchodzi nam taki event jak Cyrk Grozy oraz tutaj mamy jeszcze kilka evencików. No i co, szalone grzybowe żniwa, no to wiadomo, lepsze ceny na pakiety, grzybki mogą lecieć i tak dalej. Epickie szaleństwo zakupowe, czyli wzmożona szansa na epika w sklepach. Profuzja PD, czyli dzisiaj właśnie tak jak jest czwartek, pamiętajcie, żeby nie odbierać sobie w twierdzy już przez około tam ostatnie 3 godzinki, właśnie mniej więcej od tej 21, 20, nie odbierać po prostu akademii, żeby po prostu się zapełniła, bo expik będzie jutro pomnożony. No i kolejna sprawa, Epicki Festiwal Farciarzy. To jest, jeśli się nie mylę, to, że za każde 100 i 300 awki dostajemy epika za misję. Kocioł w kuźni, no to wiadomo, możemy 15 razy montowań robić oraz sterylne sedesy, czyli znowu sobie trzymamy epiki, żeby po prostu było więcej many w toalecie. Ja tu jakieś tam epiki mam, coś jeszcze gdzieś mam chyba tutaj albo na pachołku, więc temat do ogarnięcia. Jeśli chodzi o naszego berserkera, no to znowu podbiliśmy troszeczkę poziom, tak? Tutaj siadał nam sporo mroku, sporo wieży, tylko ja może to sobie zostawię na takie dokładniejsze omówienie naszego po prostu konta, na przykład w piąteczek. Pooglądamy sobie te lożki, no ale jak widzicie sporo tego siadło. No tak jak w poprzednim odcinku mamy już wszystkie pupile, ja sobie tutaj teraz dalej ulepszam, już mamy 115 hydrowir, więc rewelacyjnie.
Dziś farta.
Pykniemy sobie kości.
Może następnym razem się uda.
No i możecie dać znać, czy ogólnie przydatne są te takie omówienia eventu z mojej strony. Starałem się to też wcześniej robić we wtorki, ale niestety strona, na której sobie to sprawdzałem, już nie ma tam tak wcześnie tych eventów, więc szkoda, bo po prostu no nie mam jak tego szybciej się doinformować, tylko tak jak przychodzi na poczcie, czyli zawsze w tą środę.
Może następnym razem się uda. Może następnym razem się uda.
No i Teraz zrobimy tak, że przeskoczymy sobie na druida. Ok, jesteśmy na druidzie. Na druidzie też mamy już 502 poziom. Sytuacja wygląda tak, że sobie prawie zamknęliśmy już losze, który zresztą ostatnio wam pokazywałem. Jest to właśnie dojo bohaterów z dzieciństwa, dojo chyba bardziej powinienem przeczytać. Tutaj co no, pupile nam idą różnie, tutaj strasznie jest bieda z owockami aktualnie. A ręki może trochę lepiej, bo nawet ostatnio ten druid faktycznie lepiej się sprawdza w tym PvP. Dużo też mamy przedmiotów bardzo tutaj do palenia u wiedźmy, więc też mamy sporo pieniążka. Troszkę wzrosły nam staty, ponieważ ostatnio właśnie tutaj sobie poulepszałem. To sprzedam na razie, bo nie potrzebujemy tego. Oczywiście sobie wykonam jeszcze jakieś tam ataki, chociaż i tak mamy maxa stat. No i jeszcze tutaj sobie po prostu odbierzemy. No i tak naprawdę tutaj mamy <laughs> większość już niemalże. Zrobię sobie jeszcze kości na tym druidzie, żeby były zrobione. No i właśnie tak jak mówiłem, możecie dać znać, jak wygląda to omawianie eventów. Chciałbym też troszeczkę czasem przytoczyć sobie te patch noty, jakie mamy do zobaczenia. I właśnie dzisiaj skupimy się na tym cyrku, który jest dodany, ponieważ no jest to nowy event, ostatnio pojawia się troszkę nowości i zastanawiałem się właśnie, jak to będzie wyglądać. Ja spekulowałem, że to może być na takiej zasadzie, że po prostu będzie loch, który będzie na zasadzie zwykłego lochu, tak? Czyli to będzie na przykład jakiś trudny loch i on będzie nam się pojawiać powiedzmy raz w miesiącu i to będzie cyrk objazdowy i nie wiem, na przykład za każdego przeciwnika byłby epic, jakiś fajny expik, coś, ale możemy go bić tylko w ten weekend, co na przykład podjeżdża i po prostu niektórzy go może ukończą za pierwszym razem, a inni na przykład sobie będą go klikali tam za jakiś czas. Jest to troszkę inaczej zrobione. I teraz przeniesiemy się troszkę w taki sposób. Ok, no i tutaj najpierw widzimy tą króciutką wstaweczkę, zobaczcie sami.
Defeat enemies in the traveling circus. Increase difficulty for better rewards. The Ringmaster has the best rewards. Compete with others for daily prizes.
Dobrze, widzieliście mniej więcej, jak to wygląda. Bardzo przypomina to Hellevator. Jestem ciekaw, czy tam faktycznie będzie taka muzyczka, czy to tak ładnie wygląda na nagraniu, a będzie to dosyć suche. No i przeczytamy sobie właśnie mniej więcej, jak to ma działać. No artykuł widzimy, że już 5 dni temu tutaj był ostatni raz aktualizowany, więc pewnie wielu z was zdążyło sobie to zobaczyć. No ale tak, cyrk objazdowy jest wydarzeniem tymczasowym, tak jak właśnie też można było wiedzieć już akurat wcześniej. No i w sumie jak wskazuje nazwa, bo no jest jednak to cyrk objazdowy, tak? I teraz tak. Wiadomo, możemy go robić od 10 poziomu, kurczę, dziwnie mi jakoś przeskakuje, jak zaczynam zaznaczać. Aha, no tak, bo po prostu przechodzi mi na to. I teraz, no też tak jak widzieliśmy na nagraniu, będzie 10 przeciwników, nazwani są artystami oraz mistrz cyrku, to jest ten gościu, który tam dawał najwięcej nagród. No i jest to podobnie jak przy tym lożku, który ostatnio to jest ten taki portal, który też nam na weekend daje po prostu 10 bohaterów do pokonania. No i w tym przypadku również dostosowane, mają być dostosowanie do naszego poziomu, czyli też prawdopodobnie, znaczy na pewno nagrody są dostosowane pod nasz poziom i tak dalej. No i żeby zaatakować tego mistrza, potrzebujemy 10 złotych biletów, czyli musimy najpierw pokonać 10 artystów. No jest tu taki smaczek dodany, żeby to nie było po prostu, że bijemy 10 i później 11, tylko że niby zbieramy te złote bilety. I teraz no po pokonaniu wszystkich możemy zwiększyć ich poziom albo utrzymać się na tym samym poziomie co poprzednio. I zwiększenie poziomu artystów ma zapewnić nam lepsze nagrody niż na poprzednim poziomie, czyli to jest coś takiego, że możemy sobie ten loch przejść, wychodzi na to kilka razy, tak? Czyli powiedzmy pierwszego dnia poszło nam fajnie, uznajemy, że dobra, pokonaliśmy właśnie tego mistrza cyrku, uznaliśmy, że poszło gładko, no to pyk, zwiększamy sobie wtedy ich poziom, no i bijemy od nowa, tak? Więc no jest to przyjemne, no bo jeśli nasze konto ma na przykład tak jak u mnie Berserker 316 poziom, no to po prostu wtedy możemy sobie zaatakować, na przykład podnieść tam troszeczkę poprzeczkę i mieć te lepsze nagrody. No i tak, bilety, tak samo jak w Elevatorze, co 30 minut można alternatywnie zapłacić grzybem, ale wiadomo, nie ma sensu tego robić. Na początek mamy 15 biletów i na 99% będą kody twórców, które po prostu nam dadzą 25 biletów na start. Złote bilety to mamy... Możemy ich posiadać maksymalnie 15 sztuk, no czyli nie możemy sobie na przykład ich gromadzić, gromadzić na tych łatwiejszych, podnieść poprzeczki i próbować bić się z tym bossem, no tylko musimy je zużywać na bieżąco. I teraz poziom artystów zależy od poziomu, będzie dostosowany przy każdej zmianie dnia. Okej, Artyści oczywiście mają żywioł, mają klasy, nagradza nas zasobami, tak jak widzieliśmy na filmiku, szczęśliwe monetki i tak dalej, fajnie i tajemne drzazgi. Właśnie ciekawi mnie to, czym są te tajemne drzazgi, ale zobaczymy, czy będzie to wytłumaczone. No i teraz mamy jeszcze troszeczkę o tym bossie. On jest szefem cyrku objazdowego według gierki, ma mieć dużo punktów życia i będzie miał losową klasę, czyli tak naprawdę tutaj dużo zagra RNG, bo jeśli jesteśmy takim berserkerem i trafimy, no inaczej, bo to może ciężko powiedzieć, ale jeśli na przykład ktoś gra magiem i mu wylosuje woja, no to może przez to na przykład przegrać. I tak samo zadaje obrażenia od żywiołów, wychodzi na to, że one chyba też będą losowe. Możemy mieć na przykład cały ekwipunek pod pioruny, gościu będzie miał ogień i już jest troszkę lipa, więc to jest w sumie ciekawe, ale no może wiele osób przez to na przykład ucierpieć, tak? No bo na przykład grzybiarz sobie to przeklika, będzie spoko, a jakiś gracz free to play na przykład dostanie przez to baty. No i teraz tak, jeśli pokonamy wszystkich artystów i bossa, jest zmiana aktu i możemy sami zdecydować, czy potwory mają być silniejsze, czy potwory mają mieć właśnie ten swój poziom, czyli to jest to, o czym mówiliśmy wcześniej. Będzie tabela wyników i ta tabela będzie dzienna ranga, czyli to prawdopodobnie będzie określone do serwera, no i wiadomo, im więcej srebrnych monet będzie za poziomy właśnie tych potworków, więc po prostu no na pewno to będzie wyglądało mniej więcej podobnie do topki, tak? Kto będzie silniejszy, będzie bił silniejszych i miał więcej tych monet. No i to by było na tyle. Nagrody będą wysłane na skrzynkę i będzie trzeba je odbierać ręcznie. Aha, bo oprócz właśnie... Dobrze, czyli to jest tak jak w Hellevatorze, po prostu to będzie indywidualna tabela wyników i tam będzie można kolejne nagrody jeszcze zebrać, tak jak w Hellevatorze po całych 10 dniach odbieramy sobie beryla i surki. No możecie dać znać, jak wy to widzicie. Według mnie no ciekawe urozmaicenie, tak? Jest jakaś nowa mechanika, więc jak najbardziej dobrze, że gierka się rozwija i daje nam coś nowego, a nie odgrzanego kotleta. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, pamiętajcie o łapeczce w górę i subiku, no i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się i cześć.